Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Dzisiaj jest 19 marca. Święty Józefie, módl się za nami. Równo 12 lat temu, kilka minut po 14. Nawróciłem się. Jezus dał mi znak, że jest blisko. Można to porównać do dwóch osób, które spotykają się, obracają się tyłem do siebie. Pierwsza mówi do tej drugiej: daj mi znak, że istniejesz. Ta druga osoba rzuca monetą, pierwsza słyszy dźwięk i w ten sposób właśnie otrzymała znak, że ta druga osoba istnieje. Bóg Wszechmogący również działa na swój sposób, posługując się różnymi przedmiotami. W tym przypadku było to radio oraz ulubiona pieśń Jana Pawła II, śpiewana przez Krzysztofa Krawczyka, która leciała w radiu Jasna Góra. W kuchni, przy tym stole, przy oknie naprzeciw tego radia, usłyszałem dźwięk do drzwi. Listonoszka przyniosła mi Biblię, którą zamówiłem 3 dni wcześniej, w Niedzielę Palmową. W momencie właśnie jak padły słowa: o Panie, to Ty na mnie spojrzałeś. Beatrice i ja poleciałyśmy samolotem do Chittagong. Tam musiałyśmy przepłynąć rzekę, aby udać się do Diang, małej wioski w buszu, w Bangladeszu, gdzie miałyśmy spotkać R.D., katolickiego kapłana francuskiego, trochę pustelnika, mistyka, trochę hinduistę, buddystę i muzułmanina w jednej osobie. Rozmawiałyśmy z nim i pokazałyśmy mu to objawienie. On określił je jako objawienia boskiego serca. To, co powiedział, zgadzało się z treścią tych orędzi i ich celem. One nie są tylko dla mnie, lecz również dla dobra innych. Nasza podróż odbyła się bez nieprzewidzianych wypadków. Można by uwierzyć, że ktoś nią kierował. W przeddzień wyjazdu do Diang niepokoiłam się i pytałam siebie, dlaczego tam jadę i po co. Aby pokazać Bazgraninem? Cały dzień czułam się zaniepokojona. Nazajutrz, o wczesnej porze, jako pierwsze otrzymałam następujące słowa. Oszust cię prowadzi, weź wszystko i spal.
Wtedy zrozumiałam, pojęłam, że od poprzedniego dnia niepokoił mnie demon i próbował doprowadzić do rezygnacji z tej podróży. Kilka sekund później odczułam obecność Boga. On pocieszył mnie i napisał: Ja będę z tobą aż do końca. Jesteśmy zjednoczeni na zawsze. Pozwól mojemu światłu zabłysnąć nad tobą, moje dziecko. Ja jestem Jahwe i ja cię prowadzę. Uwielbiaj mnie, kochając mnie. Zrozumiałam, że Bóg był przewodnikiem tej trudnej podróży.